Halo, przedszkolaki! Posłuchajcie wierszy o zwierzątkach. Czyta dla was ciocia Jana. Jan Brzechwa, Sowa. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa, która całą noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to sroce. Pani czyta całe noce, zamiast się pokrzepić drzemką. Pani czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światło świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 nie brzęcz mi przy uchu. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Badam dzieje pól i łąk. Jeszcze mam czterdzieści ksiąg. Dzięcioł, znany weterynarz, rzekł: Ty sobie źle poczynasz, to niezdrowo daje słowo, puk, puk, puk. To niezdrowo, moja sowo, puk, puk, puk. Dawno przecież zapadł zmrok, puk, puk. Strasznie sobie psujesz wzrok, puk, puk. Jak oślepniesz, będzie bieda. Nikt ci nowych oczu nie da. Nie pomoże i poradnia. Czytać chcesz, to czytaj za dnia. Puk, puk, puk. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, uhu, hu, zmiataj łapiducho. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Trudno, niech się ściemnia w krąg. Jeszcze mam czterdzieści ksiąg. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa. Wzrok straciła całkowicie, zmarnowała sobie życie. Kiedy sroka leci w pole, pyta: Czy to ty, dzięciole? Kiedy dzięcioł mknie wysoko, woła: Dokąd lecisz, sroko?
Przeczytała ksiąg czterdzieści. Dowiedziała się z ich treści, że kto czyta, gdy jest mrok, może łatwo stracić wzrok.